Numerek dziewięćdziesiąt trzy na kasku, jak tam Markowi Marquezowi idzie ostatnio w MotoGP?
No chyba kiepsko, nie? Szału nie ma.
No, ale kask jest całkiem szałowy.
No zdecydowanie, jakby legenda Marca Marqueza nie zgasła, e, tylko nadal bije. Myślimy, że Marc się nie obrazi za tą krytykę i zmotywuje go do, do lepszych wyników, ale malowanie jak, zwak-, jak zwykle kozackie. I w tym klimacie jeszcze kasku Shoeia nie było, bo to jest malowanie a la retro.
No właśnie widzę, że ono jest trochę bardziej minimalistyczne niż inne kaski Marca Marqueza, które e, sygnuje Shoei. E, co to jest w ogóle za kask? Co to jest za model?
No to jest nowość na ten sezon, e, N X R dwa, e, naprawdę topowy kask, topowym był ten poprzedni i myślę, że nie gorszym, a nawet lepszym będzie dwójeczka. Ja sam osobiście prywatnie śmigam w jedynce, jestem z niego bardzo zadowolony, szczególnie jeśli ktoś szuka małej skorupy, le-, lekkiego kasku i stawia mocno, mocno na bezpieczeństwo.
I za Shoeiem pewnie standardowo idzie też świetna obsługa.
Obsługa jest genialna. Shoei jak zwykle nie tylko stawia na jakość, ale na obsługę gwarancyjną i pogwarancyjną. Mamy tutaj pięć lat, e, w sezonie działają bardzo szybko i sprawnie, nie ma tam przytrzymywania kasków miesiąc, dwa, klient otrzymuje odpowiedź albo reklamacja, e, jest uznana i element jest wymieniony na nowy, a jeśli trwa to dłużej, dostajemy po prostu testówkę i cieszymy się sezonem. Dwa, możemy sobie, e, testować nowy kask czy inne malowanie, zobaczyć na żywo, bo, bo Shoei nam takie coś podeśle.
Rewelacja. Shoei z numerkiem dziewięćdziesiąt trzy, ale chyba nie tylko dla fanów Marca Marqueza, chociaż liczba trochę zobowiązuje. Jeżeli chcecie zobaczyć, przymierzyć ten kask na żywo albo inne kaski z oferty Shoei, zapraszamy do Moto Mio. One są chyba wszystkie dostępne od ręki, nie?
Zdecydowanie. My staramy się, żeby ta właśnie dostępność tych kasków u nas na półkach była szeroka. Nie ukrywam, że, y, Shoei jest bardzo bliski mojemu sercu, bo również w nim śmigam.
No i super, przychodźcie, sprawdźcie.